Dobry wieczór. Witam serdecznie. Niedziela na kanale Mariusz Uniwersal. Krótkie podsumowanie. Mamy 12 październik. Więc tak, tutaj już te pomidorki, tak jak mówiłem, ta zaraza gdzieś tam postępuje. Ten będzie do zerwania, tego jeszcze zerwiemy. Tutaj jeszcze ładnie są. Papryczka, papryczka, fajnie, jeszcze czekamy, jest fajna zielona do zebrania. Tu jest mój towarzysz. No co, już do domu byś chciał iść, tak? Zaraz pójdziesz, zaraz pan zrobi filmik i pójdziesz. Słuchajcie, tutaj o dziwo takie miałem samosiejkę i to jest prawdopodobnie papryczka chili. Ona od marca tego roku praktycznie urosła może dwukrotnie. Pomalutku jakieś zalążki, tu są zalążki, że tak powiem, papryki. Nie wiem, co będzie teraz, muszę dać ją w ciepłe miejsce i, że tak powiem, oświetlone. Może coś z tego jeszcze będzie. Tutaj góra coś mi uschnęła. Papryka czerwona jeszcze czeka, mimo że już tej nocy były delikatne przymrozki. Także już, jak macie możliwość, to już trzeba to albo okryć, albo przenieść gdzieś do tunelu. No tutaj się wybarwia ładnie. Papryczka zdrowa w tym roku, nic ją nie zaatakowało. Ale nie o tym filmik. Jeszcze Wam pokażę. Widzicie, nieraz jakieś mamy różne mieszanki ziemi, słuchajcie. I to najprawdopodobniej jest marchew. Gdzieś, że tak powiem, połączyłem stare ziemię, wzbogaciłem obornikiem, gdzieś tam dodałem nowej ziemi. No i to, co nie zeszło w zeszłym roku, potrafi zejść w przyszły. Także idź pies, idź, nie przeszkadzaj, odejdź. I teraz zobaczymy, co to tutaj urosło. Słuchajcie. O, teraz zobaczymy, co to jest. Czekajcie. No jest. Ale fajna. No widzicie, że nie każdy chwast jest zły. Pierwsza moja, kurde, papryka, może papryka. Pierwszy moja marchew, słuchajcie, z ogródka. Tutaj listeczki. Listeczki mojego szczawiu, które sobie regularnie, prawda, podjadam. On też lubi. Kwaśniutkie, pyszne. Lecimy dalej. Tu już kończy się cukinia. Jeszcze może będzie, o, prawdopodobnie teraz ta zapylona, więc tu będzie jeszcze owoc. Dobra, idziemy dalej. To jest mój imbir, który prawdopodobnie będę musiał, no, schować jednak na parapet, gdyż idzie już zima. Tutaj pomidor jakiś. Też to urywamy to dziadostwo, bo to już nic z tego nie będzie. Może coś się obgryzie, coś się zrobi.
No tutaj widzę, że tu mi znowu ktoś, kurde, wjechał autem. Ej Boże, jak mnie to wkurza, jak ktoś nie umie jeździć. Dobra, nieważne. <laughs> Tu mi ktoś tu objechał, troszkę mi tu naszkodził, ale to nic. Słuchajcie, ale to nic. Dobra, to się, ja sobie to jakoś ogarnę, że tak powiem. Zaraz zobaczymy dalej. Tutaj jeszcze coś może jest. Są tu widzimy jakieś małe cukinie. Coś tu się jeszcze tworzy. Idziemy dalej. Tylko wezmę sobie mój przyrząd. Też przypomniałem sobie, że ja na jesień posadziłem parę ziemniaków. Także zobaczymy. Tutaj troszkę znowu ktoś się poniszczyło. Ktoś tu widzę. Naprawdę ktoś, kurde. Ach, szkoda gadać. No to co? Szukamy, tak? O kurde, widzę, że te ziemniaki są naprawdę wielkie. O cholera, imponujące. Tu jakiś ślimak. O, tu jeszcze cebulka nam jedna działa i bardzo dobrze. Niech sobie rośnie. O, a to jest cebulka, która nam... O, z tych małych dymek, słuchajcie, co sadziłem kiedyś, zrobiłem filmik. Dobra. Powinien być taki specjalny rekultywator do ziemniaków. Ale go, słuchajcie, nie mam, więc zobaczymy w ogóle, czy coś tutaj nam... Mamy tą cukinię na bok. Zobaczymy, czy coś tu się w ogóle... Słuchajcie. Szukamy. Czy coś tu w ogóle się... No tu nie ma nic. Tu nie ma, słuchajcie, nic. Gdzieś te trawska jakby damy na bok. No. O, tu mamy już pierwsze mikroskopijne. No nie, tak źle nie jest. Coś tutaj jest, słuchajcie, także ziemniaczki są. Malutkie, śmieszne, ale są. Damy je wszystkie na bok. Ale trzeba będzie je mierzyć suwmiarką, ale w ramach rozrywki sobie możemy coś takiego. Ja je tu będę odkładał. W ramach rozrywki możemy sobie coś takiego posadzić, no. O, słuchajcie. Nie no, nie ma lipy.
Także zeszłoroczny filmik, który robiłem pierwszy na tym kanale, jak już zdecydowałem się założyć kanał, to były ziemniaki z donicy, najwięcej wyświetleń. Dziękuję Wam za to. O, cebulka też ją wyjmiemy. Także gdzieś jakby... O, są tu jeszcze ziemniaczki. Czy coś jest? Nie ma tragedii. Słuchajcie, coś zawsze się uzbiera, tak? I tu powinny być ziemniaki, dlatego że czasami nam coś wpieprzy te ziemniaki, słuchajcie. Jakiś turkuć, podjadek czy jakiś inny. Słuchajcie, o. Tutaj powinno coś. Patrzymy, szukamy, troszkę przekopiemy. To nie szkodzi, tu jest bardzo żelazista dziadowska ziemia była. Ja ją wzbogaciłem, słuchajcie. O, jest ziemniaczek. Proszę, tu mamy drugi. Tą cukinię troszkę przesunę. Coś tutaj nie ma, że nic nie urosło, słuchajcie. O, o, słuchajcie. Polski ziemniak. Zawsze coś urośnie. Tylko tak jak mówię, pielęgnacja i oczywiście poplony, to jest ważne, co po tym można sadzić, bo to nie jest tak, że w tym roku mam pomidory i na tej samym na przykład oponie czy doniczce też za rok posadzimy pomidory i będą pomidory. To tak nie działa niestety. O, tu jest jakiś ziemniak. Tu jeszcze wykopaliśmy jakieś, słuchajcie, cebulki, które już są duże. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Zobaczcie, co tutaj słychać, że tak powiem. Tu jeszcze powinny spokojnie. O, jest, są, wiedziałem, że tutaj. Proszę bardzo. Tu już jest większy ziemniak. Także proszę bardzo, są ziemniaki. To już jest 150 gram. Ziemniaczki są. Delikatnie przewracamy wszystko. Ja po prostu to późno zebrałem gdzieś tam te ziemniaki, po prostu zapomniałem o ich istnieniu. I po prostu no, o, są pięknie, piękne, fajne. Na pewno są smaczne, bo są nasze. To jest istotna sprawa. Dużo gdzieś tam ludzie kupują gdzieś ziemniaki, super, gdzieś tam od hodowcy. Nie pryskane, nie nawożone, ale jednak swoje własne to świadomość, że nie ma tu dziadostwa, po prostu powoduje, że one nam smakują. Jeszcze tu przejrzymy.
O, to są takie malutkie, to te nawet nie ma co, słuchajcie, zostawiam je. Jakieś gryzonie sobie. O, proszę bardzo. Jest ładny ziemniak. Zawsze jakiś gryzoń sobie. Proszę bardzo. O, widzimy. Są kolejne ziemniaczki. Także słuchajcie, zawsze coś. O. Tak mnie coś tknęło dzisiaj w niedzielę. Wróciłem z giełdy, mówię, czy ja coś jeszcze nie mam zebrać. O, to są fajne. Oczywiście to nie robimy łapami, tylko proszę bardzo. Robimy sobie to przyrządami, bo jest XXI wiek. Słuchajcie, ja to robię tak na o, żeby pokazać Państwu. No i mam przy okazji troszeczkę przekopaną ziemię. To raz, dwa. Mamy już załatwiony temat ziemniaczku. Jeszcze zobaczę tam dalej, bo ja pamiętam, że jeszcze trochę gdzieś tutaj, o, gdzieś w tych rejonach ja tu coś sadziłem. Ja tu coś sadziłem, słuchajcie. O. Część zaraz po sadzeniu przyszły, zeżarły ślimaki i gryzonie. Zaraz na, że tak powiem, na przedwiośniu, jak już zaczęło coś tam kiełkować. O, jest kolejny. O, jakieś chwasty. Gdzieś tam, o, widzimy. No, tak jak mówię, no nie są duże, ale są, słuchajcie, to jest 5 ziemniaków. Z 5 ziemniaków mamy młode ziemniaki. Oczywiście byśmy mogli posadzić tego więcej, nie? Czy byśmy musieli się na przykład skupić po prostu w danym... O, tu już jest beton. Tu już, słuchajcie, nie ma nic. Jeszcze sobie tutaj tak technicznie przerzucę. Tą cukinię jeszcze zostawię, ma ładny kwiat, więc jeszcze nam zawiąże jakiś... Jeszcze coś będzie z tego. Jeszcze zobaczymy, co tutaj będzie. Nie wiem, co w tym miejscu za rok posadzę. No ziemia jest troszkę wzbogacona nawozami. Tu były 4 torby po 10 kilo wyrzucone. O, to są maleństwa, to nie ma co. Także, no słuchajcie, tak to wygląda. Tu jeszcze zobaczymy tu bliżej.
Ja je pozbieram też trochę. Także słuchajcie, zobaczcie, dosłownie 1,5 metra kwadratowego. Nie potrzeba dużo przestrzeni, jak mamy możliwość. Eksperymentujmy. Uczmy się troszeczkę tego, bo najłatwiej jest iść i kupić do sklepu, ale jak nadejdzie jakiś kryzys, jakaś wojna czy coś, nie będzie sklepów. To sobie po cichu pójdziemy i weźmiemy sobie z własnego ogródka trochę strawy. Oczywiście tak, żeby sąsiad nie widział, gdyż sąsiad może nie mieć, my będziemy mieli, może nas nawet i, słuchajcie, z nienawiści zabić. A jak ktoś ma głodne dzieci, to matki są gotowe zrobić wszystko. Także to też nie jest takie proste, żeby narobić zapasy, a drugi, żeby ich nie miał. O tym się nie mówi gdzieś tam, ale to jest taka logika. Podzielisz się? Dlaczego się nie podzielisz? Na przykład. No właśnie. Dzięki za krótki filmik. O, troszkę się zmęczyłem, słuchajcie, trzeba się... Może tych ziemniaków może nie ma dużo, ale zawsze coś jest. Za tydzień, za parę dni kolejny filmik, zachęcam. Jeszcze zrobię dzisiaj jeden filmik. Że tak powiem, przegląd technologii retro sprzed 20 lat. Pogadamy sobie o radyjku pewnym, które też wykopałem, odrestaurowałem i działa i śmiga jak ta lala. Także z mojego ogródka pozdrawiam. No, pół kilo ziemniaków mamy. Śmieszna ilość, ale wsadzone po prostu do gruntu, byle jak. 5 starych ziemniaków, które już mają kłącza, już puszczają oczka, już chcą się, że tak powiem, wydać młode. Pozdrawiam, dzięki, do usłyszenia, cześć.